O, szczęść Boże, tam z tyłu jest Kościół Najświętszej Maryi Panny na Piasku. I tu się przesuniemy lekko, coś tam widać w tym kadrze filmowym do katedry. I tam 12 maja, czyli w najbliższą niedzielę, będzie piękna procesja różańcowa. Będziemy też nieść figurkę Najświętszej Maryi Panny Fatimskiej, bo już 13 maja będzie 107. rocznica objawień fatimskich, ale pomyśleliśmy sobie, żeby 12 maja zaprosić Was, dlatego Was zapraszam z tego miejsca, od Matki Bożej na Piasku do katedry. Jakbyście mogli przyjść, to będzie o 18:00 msza święta. Ksiądz Paweł Cembrowicz, proboszcz katedry, wygłosi kazanie. Potem przejdziemy z Różańcem Świętym do katedry. Tam będzie zakończenie, adoracja jeszcze i piękny, maryjny wieczór. Przychodźcie z rodzinami, z dziećmi, weźcie różańce, pochwalmy Maryję. Bardzo ładnie jest tutaj od 9 rano we Wrocławiu. Pozdrawiam Was i czekam na Was w niedzielę.